Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xayan, witam was w całkowicie nowej serii, jaką jest Pokemon Ash Gray. Wiem, trochę mnie nie było i mógłbym się tłumaczyć czymś takim, na przykład, że tworzę wielki projekt albo coś. Nie, po prostu nie miałem chęci na nagrywanie, nie miałem pomysłów. A jak już miałem pomysły, to nie umiałem ich zrealizować. Ale dobra, bo ja z każdym filmem się coraz bardziej tłumaczę, dlaczego nie ma filmów. Czemu ja to robię? Nie wiem. Więc w sumie jeśli ten odcinek, a bardziej ta seria z Pokemon Ash Gray ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. I nie robiłem tego od bardzo dawna, ale zapraszam cię na mojego Twitcha, na którym możliwe, że będę się odpalał w przyszłości. No i oczywiście tam wiecie, Discord, czajcie w opisie co jest. No a już my bez zbędnego przedłużania zaczynajmy! Dobra, możemy to zacząć. Kurde, dawno nie nagrywaliśmy sobie jakichś gierek. Powiem wam. Okej, mamy Oaka, w ogóle nie wiem, bo może ktoś nie wie, raczej wszyscy wiedzą, bo to dość stary romhack, ale Pokemon Ash Gray to jest jakby przedstawiona akcja z anime na gierce Pokemon, nie? Chociaż wy mi polecaliście też Fire Ash. Nie wiem, może sobie na jakimś streamku kiedyś ogramy tutaj Fire Asha, ale Ash Gray jest takie bardziej OG, lubię, każdy zna i szanuje. Dobra, nazwiemy się może... Kto by się spodziewał, może nazwijmy się Ash. O, dokładnie tak, Ash. Wiem, jest to mocna nazwa i mogliście się jej w ogóle nie spodziewać, ale tak, czasem lubię was zaskakiwać. To jest mój rywal. Jak byśmy mogli nazwać rywala? No nie wiem. Dobra, już bez O, co ja klikam? Czekajcie, bo ja dawno nie grałem na tych emulatorach. Na którym guziku jest select? To jest B. Select jest tu, dobra. Już czaję wszystko. Ogarniam całe sterowanie. Gary. Wiadomo. Co mu się stało? Ja pobrałem dobrą wersję gry? Czy to kolejna jakaś creepypasta o Pokemonach? Bo trochę nie czaję. Nie no wiadomo, fanowska gra, mogą się zdarzyć błędy, wiadomo. Let's go! Tak jak piszę. Jesteśmy w naszym pokoiku. I co? Wiadomo, naszą przygodę musimy zacząć od zabrania potionka z peceta. Oczywiście jeśli jest, ale powinien być. No właśnie, nie można zabierać potionka z peceta, bo to jest najważniejsza rzecz w całej grze. Do tego Pokebola pójdziemy zaraz, bo wiadomo, trzeba to zrobić tak. Aż, do łóżka, jest 11, powinieneś spać. Ja, nie zapomnij ubrać piżamy. No i w tym momencie podchodzimy tutaj. To jest twoja piżama. Chcesz ją ubrać? Wiadomo. Aż ubiera piżamę. Jesteśmy przebrani. Kładziemy się spać. Okej. Aż poszedł spać i zaczął śnić o swoim... Śnić? Tak się mówi? O swoim pierwszym Pokemonie.
No, przyśniły mu się Pokemony. Bulbasaur. No, generalnie co tam gada. Jest super dla początkujących. No, tutaj Squirtle. Wybierz to, coś tam. Czajcie, o co chodzi, nie? Generalnie to jest scena ta z anime, jak on tam ma sen o tym, że którego Pokemona chce wybrać, nie? Czajcie, o co chodzi. Najlepszy wybór. Charmander. Dobra, Ash obudził się. No i se co, idziemy w naszej piżamce. Tu mamusia, wiadomo, sobie siedzi. I mamy Pallet Town. Bardzo ładny Pallet Town, trzeba przyznać. Dobra, idziemy tutaj pod laboratorium Oaka. Co jest? Gdzie ty idziesz? Aż jesteś za późno. Okej, czyli wiadomo, aż się spóźnił, zaspał. Znamy tą historię. <laughs> Okej. No dobra, generalnie nas opluł. Opluł nas, powiedział, ha, spóźniłeś się, ja mam najlepszego Pokemona. A my co? A my nie będziemy mieć najlepszego Pokemona, bo się spóźniliśmy. Chociaż kto wie. Wiadomo, co się stanie, ale no tak. O, aż zdecydowałeś się przyjść. Chciałbyś Pokemona, tak? Ale niestety już dla ciebie nie mam. Dlatego obejdę się chyba bez. Ale dobra, mamy tu tak. Squirtle. Dobra, i co? Squirtla mogę sobie wziąć? Co jest? Squirtla nie było już. Jakby gościu wziął Squirtla i zostawił Pokebola. To jest trochę głupie. A my tutaj Bulbasaura. Okej, chciałbym Bulbasaura, niestety nie ma. Niestety nie ma Bulbasaura. Jest taki przypał troszeczkę. I mamy jeszcze Charmandera. I któż by się też <laughs> spodziewał, nie ma Charmandera. No i co ja teraz zrobię, nie? To jest mega, mega problem generalnie. Okej, wyszły nam wszystkie startery, no i masz trochę przypał. Ale czekaj, tam został jeden jakiś na zapleczu leży od tygodnia. Nie karmię go. Jakiś taki szczur żółty w ogóle, kto by go chciał. Chcesz go? Ja mówię tak, spoko, biorę. Biorę Pikachu. Dobra, czy chcę go jakoś nazwać? Nie za bardzo. Okej, to jest elektryczna mysz. To wszystko, co powinieneś wiedzieć. Jest shy. I co? I masz jeszcze Pokédexa i Pokebole i weź mi nabijaj tutaj wpisy, bo potrzebuję. Okej, to jest taka encyklopedia moja super i czajcie, o co chodzi. Musisz łapać Pokemony w te Pokebole, bo to jest super zajęcie, a ja będę miał darmowe tutaj wpisy. No i generalnie good luck aż. Dużo jeszcze będziesz do mnie gadał, bo jakby mi się już nie chce, no dobra. Zdobyliśmy naszego elektrycznego szczura.
Nie wiem jaką, gdzie jest naturka? Abilita, static, static, o, dokładnie. Czyli paraliżuje cię z kontaktem, wiadomo, spoko jest, chyba, nie wiem, czy jest w ogóle jakaś inna, jeśli jest, to czy jest lepsza. Nie mam pojęcia, ta mi się podoba. Idziemy. Kurde, mama czeka, mamo, mówiłem ci, żebyś tu nie wstała, siarę robisz. Dobra, złapałem cię. Czekaj, trochę sensu nie miało. Będę tęsknić, mega. Masz tutaj buty do biegania. Dzięki za buty do biegania, akurat się przydadzą. No, naciśnij button B. Super, będę wciskał. A, i tu masz mapę miasta jeszcze, bo się zgubisz. Tak we mnie właśnie moja mama wierzy. Tu masz mojego szczura. I wszystkie Pokemony chcą być w Pokeballach, ale ten jeden nie, to mega dziwne. O, tak, good luck Ash. Już tyle razy to już powiedzieli. Dzięki, kocham cię. Dzięki, mamo. Okej, przebrałem się z piżamy na normalne ubrania w środku miasta, jakby trochę dziwne. Czekaj, gdzie był mój dom? To był mój dom, nie? No to wejdźmy do jakichś innych, zobaczmy, co tu się dzieje. To jest od Gary'ego, nie? Gary poszedł swoim Pokemonem, był bardzo słodki. Poszedł na drogę pierwszą. Dzięki, mogłaś mi dać jakiś przedmiocik. Mamy tutaj wodę. O, tam jakiś trener już widzę, że jest, to kiedyś tu będzie trzeba wrócić chyba. Powiem wam tak, ja anime Pokemonów to ja oglądałem bardzo dawno temu, ja praktycznie nic nie pamiętam. Więc no będę to odkrywał, tak wiecie, tak. Jakieś pierwsze kilka odcinków będę ogarniał, co się dzieje, ale potem... Nie wiem, może trzeba zacząć oglądać na tą serię. Ostatnio jak ja oglądałem to sobie Black and White. Przypomniałem sobie jak to wyglądało kiedyś, fajnie. Nie to co teraz, znaczy teraz w sumie już nie ma. Myślałem, czy nagrać w ogóle jakiś filmik, który by recenzował te odcinki ostatnie, które wyszły. Ale no, obejrzałem dwa i mi się nie chciało dalej. <laughs> Nie no, obejrzę sobie, bo to jednak ważna sprawa. No. Okej, co my tu mamy? PJ. Okej, dziki PJ. Dobra, idź Pikachu. Była taka scena? Nie przypominam sobie. Okej. Pikachu wszedł na drzewo i co? I nie chce walczyć. Super. Musimy do niego podbić. Złaź z drzewa. Pikachu dał nam złą emotkę. O nie, Spearow się pojawił. Najgorzej. To było już w anime. To pamiętam, że Spearowy go goniły. Ej, fajnie ta postać wygląda. Dobra, Pikachu. Dawaj Thundershocka.
Okej, czyli nie zaatakował. Pięknie. Po prostu jeszcze krytyczny cios, no lepiej zacząć nie mogliśmy. Jak przegramy z jakimś Spirołem. Słuchajcie, muszę to trochę przewinąć, nie? Ale dobra, sparaliżowany. Jest to jakiś plus tej sytuacji, ale o, użył Thundershocka w końcu. Dobra, super efektywny. Growl. Trochę nam obniża ten atak, więc nie wiem, czy teraz zejdzie po tym Thundershocku. Powinien, no ale zobaczymy. Zszedł, bardzo ładnie. Tylko taki problem, że teraz Pikachu w ogóle się nas nie będzie chciał słuchać na początku. Chyba dopiero zanim go nie uleczymy. Dobra. I co teraz? O, spiroły. Więcej spirołów. Dobra, zabrałem Pikachu na łapy i zaczynamy uciekać. Ja, tędy. Jeszcze tu w tej trawie będą spiroły. Ale na szczęście chyba jeszcze na żadnego nie trafiłem. Więc spoczko. Mamy co tutaj? Tu nie możemy przejść. Czy chcę płynąć? Jasne, że chcę płynąć. <laughs> Co to za cutscenka? O, Misty. Ej, dzieciaku, próbuję łowić ryby. O, Pokémon jest tutaj <laughs> uszkodzony, chciałem powiedzieć. Ranny. Potrzebujesz pójść do Pokémon Center. Szybko, szpital jest za rogiem. Ej, czekaj, dzieciaku, to jest mój rower. Ale kradnę jej rower. Czajcie? Czajcie sytuację? O nie. To są spiroły. Spiroły nas będą chciały zabić. To jest przecież najgorsze na świecie. Okej, co ja zrobię z trzema spirołami? Nie zdążę do tego, do paleta. Nie wiem nawet, nie czytam tych dialogów. Dobra, muszę ich pokonać. Dobra, i co się stanie? Pikachu. Dawaj. Pikachu uciekł z Pokebola. Pikachu użyj Thundershocka. I Ho-Oh. A racja, przeleciał tam Ho-Oh. To dość ważny akurat ten element. Spotkaliśmy legendarnego Pokemona. Czajcie, o co chodzi? Mogę go dać na miniaturkę, <laughs> ale raczej nie. Pikachu się bardziej sprzeda. Dokładnie. Droga pierwsza. Będzie tu jakiś przedmiot? Nawet niewidzialnych nie ma. Tragedia. Bo się dowiedziałem ostatnio, że jest mega dużo takich ukrytych przedmiotów, o których ja nie wiedziałem w Pokemonach. Najbardziej chyba w Pokémon Crystal. Dobra, idziemy. Hej, ty! A, gdzie idziesz z tym Pokemonem? To jest twój Pokemon, coś tam, coś tam. Czemu ja tego nie czytam, tylko mówię coś tam, coś tam. Trochę dziwne. Okej, twój Pokemon jest tutaj ranny. Trzeba go zaprowadzić do Pokecentrum. W oryginale podwiozła mnie motorem, ale chyba tutaj budżetu zabrakło. Idziemy z buta. To jest Pokémon Center. Ej, ładne te Pokémon Center, nie? Fajne takie.
Chociaż trochę mi nie pasuje, ale okej. Okej, nigdy ci nie wybaczę. A nie, inaczej to było. Jak ona to powiedziała? No, generalnie, czajcie, o co chodzi. Ukradłem jej rower. Ukradłem jej rower i w sumie zniszczył go piorun. I czaisz, o co chodzi. I ona jest teraz bez roweru. Witamy w Pokémon Center. I patrzcie. Patrzcie, jak wygląda ta od leczenia. Pielęgniarka. No przecież to wygląda perfekcyjnie. Dobra. I teraz wiadomo, co się stanie. Ekans, Koffing. Okej. Co się stanie? A, by uchronić świat od dewastacji. Nie pamiętam już tego. Nie pamiętam, jak to ich motto szło. Ale czajcie, o co chodzi. Jessie, James, zespół R walczy w sile zła. Czy jakoś tak to było. Mega spoko. Tylko że po angielsku to brzmi trochę inaczej. Dobra, mamy tutaj walkę z zespołem R. I w ogóle myślałem, czy nie zrobić tak, że będziemy łapać tylko te same Pokemony, co miał Ash. Myślicie, że to ma jakiś sens, czy tak nie za bardzo? Jak ja nawet nie pamiętam, jakie Pokemony miał Ash. Nie mam pojęcia w sumie. Dobra. Mamy tu Ekansa. Robimy tak. Co tu się dzieje? Walkę mamy. Thundershock. On już chyba teraz będzie chciał walczyć, bo go uzdrowiłem, nie? Okej, mamy tutaj tutorial, jak walczyć. Warpa mi krytyka walnął. Okej, ale on jest sparaliżowany, ale ja mam warpa, on mnie będzie bił co turę. Dobra, mamy tak. O, krytyczny. No i to mi się podoba. Leer, o, to mi się bardzo nie podoba. Zważając, że następny jest Koffing, a ja po serii z Fire Redów mam bardzo złe wspomnienia z Koffingami. Dobra. Ostatni tutaj Thundershock leci. I Jessie pokonana. Chyba to była Jessie. Dobra, mamy szósty poziom. Tail Whipa poznajemy. Dalej. James chyba teraz będzie. Okej, mamy Koffing. Koffing? No bo nie ma najlepszej obrony, nie? Albo ma. Powiem tak, no na pewno dostanę... O, zostałem zatruty. Dostanę za Koffinga dużo expa, no. Jest to jakiś pozytyw tej sytuacji, <laughs> ale tak poza tym to nie wiem. Okej. O kurde. Mega, mega przypał. Mega przypał, ale mam potionka.
1 HP dosłownie, no. Nie, nie za fajnie. Dobra, nie gadaj mi. W ogóle co wam powiem, pewnie mi napiszecie: ej, miałeś robić overlaye do serii, a ja powiem wam tak. Dopóki nie robię serii z gier z jakiegoś DS-a lub coś takiego, no to czemu on tak dużo mnie bije? To jest nieuczciwe. Już nie mam potionków. Okej. I take, i po mnie. Umarłem! W pierwszej walce! <laughs> Nie fair. Jest mega nie fair. Jak to się stało w ogóle? Aż przegrał. Team Rocket wygrał, Pikachu został ukradziony, tragedia. A, ale jakby przegrałem? Ale w fabule wygrałem. Łatwo? Tak się właśnie wygrywa. Co nie, zespół R znowu błysnął. No i dobra. Wracamy jeszcze raz uleczyjąc tego Pokemona nieszczęsnego. Chociaż i tak jest chyba uzdrowiony, zważając, że umarł. Ale dobra. Chociaż udało nam się Ekansa zabić, więc mamy troszeczkę expa, szósty poziom i tak dalej. Co my tutaj mamy? To jest sala. Gym. Widzę, że jest w obstawie zespołu R, więc pewnie to jest sala Giovanniego. Dobra, lecimy, obczajmy sobie to miasto, co tu się dzieje. Kwiatki posadzone, bardzo ładnie. To jest jeden taki domek ładny. Co tu się dzieje? Jest tutaj jakaś pani. Okej. Czyli po prostu mówi nam o kwiatkach. No, fajne kwiatki. Możemy biegać po pomieszczeniach, to jest bardzo ważne. Tu nie wiem, jak wejść. Tu jest... Co to jest? Czekajcie. Oho. Ale jak to? Zamknięte, ja tu chcę wejść. No i mamy tu jeszcze market. Komisariat policji. Okej. Szuka zespołu R. Jest to Officer Jen. Jenna chyba, albo Jen. Nie wiem. Droga numer 16. Ej, to jest taka sama dokładnie jak w Fire Redach. Scam. Ale się postarali. A nie, jednak troszeczkę inna, ale ten początek mega podobny był. To jest do ligi, zgaduję, więc no nie będziemy tam szli. Okej, mamy Pokemona dzikiego. Ratatę. Rozwalamy Ratatę. Szybciutko. No i co, myślę, że dobrze zaczęliśmy, znaczy się dobrze, no przegraliśmy już w pierwszej walce z zespołem R, ale I tak wygraliśmy, wiecie jak jest, moc oszustwa. Dobra. Więc co, ja wam już na razie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli ta seria wam się podoba na razie i ogólnie moje filmy wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ to mi bardzo pomaga, szczerze, no tak fajnie widzieć, że robię to dla kogoś. Ostatnio moje filmy zaliczają mocną tendencję spadkową, nawet ten film, a jeśli nie widzieliście tego filmu, to polecam wam go obejrzeć, bo jest bardzo fajny i mi się podoba, a obejrzało go mało osób, tak w porównaniu do innych filmów. No ale dobra, jeszcze was zaproszę na Discorda, który jest w opisie i jeszcze dam w opisie Twitcha. Tak, dam teraz, będę dawał jeszcze w opisie Twitcha w sumie. No więc tak, zapraszam was na tego Twitcha i Discorda, a ja już dziękuję za oglądanie, mówił Xayan, siema.